Panie premierze, drogi przyjacielu, chciałem zacząć naszą wspólną wypowiedź od podziękowania jeszcze raz za wspaniałe przyjęcie, gdzie mogliśmy obaj wspólnie z naszymi współpracownikami i z tysiącami obywateli Holandii i Polski uczcić pamięć tych wszystkich, którzy oddali życie za wyzwolenie Holandii, którzy walczyli za niepodległość, wolność twojego kraju i mojego kraju w czasach okrutnej wojny. Będę do końca życia pamiętał to niezwykłe przyjęcie, niezwykły szacunek. Coś, co za każdym razem, kiedy jestem u was i kiedy spotykamy się z ludźmi, aby przypomnieć o tamtych latach, to za każdym razem jestem naprawdę pod wielkim, wielkim wrażeniem holenderskiej pamięci. I że to jest pamięć nie tylko polityków, historyków, ale że to jest pamięć zwykłych ludzi. Zwykłych ludzi, którzy tam mieszkają od pokoleń i dla których polscy bohaterowie tamtej wojny są nadal bohaterami. Tak, to były wspaniałe uroczystości i dziękuję za takie pokazanie całej Europie, co znaczy prawdziwa przyjaźń oparta na wspólnych wartościach i wspólnej historii. Rozmawialiśmy dzisiaj o stosunkach polsko-holenderskich. Zacząłem od gratulacji i podziękowań za pomoc w zorganizowaniu szczytu NATO. Byliśmy tam obaj i wiemy dobrze, ile wysiłku trzeba było włożyć, także ze strony gospodarzy spotkania, aby ten szczyt zakończył się sukcesem. Nie chcę nadużywać wielkich słów. Wszyscy wiemy, z jakimi nadziejami i przede wszystkim z jakimi niepokojami, z jakimi obawami przystępowaliśmy do rozmów na różnych szczeblach, w różnych formatach, tam w Hadze, ale także dzięki Twoim osobistym wysiłkom i naszego przyjaciela, sekretarza generalnego NATO. To spotkanie zakończyło się sukcesem, bo dzisiaj sukcesem jest każda rozmowa, każde spotkanie, każda decyzja, która potwierdza trwałość NATO, trwałość zobowiązań naszych sojuszników, a w obliczu zagrożeń konfliktami, wojnami, tu w Polsce mamy z tym do czynienia na co dzień. Fakt, że nasi sojusznicy i w Europie, i po drugiej stronie Atlantyku są nadal gotowi respektować to wszystko, co jest istotą NATO, to było dla nas naprawdę też bardzo, bardzo ważne. Przed chwilą byliśmy świadkami podpisania memorandum Nasza współpraca w dziedzinie obronności, polityki zbrojeniowej, współpracy, jeśli chodzi o przemysły, jest wzorcowa i gdyby tak w całej Europie tak wyglądała współpraca między sojusznikami, to bylibyśmy na pewno o wiele, wiele dalej z naszymi projektami dotyczącymi obrony naszych państw i Europy jako całości. Bardzo się cieszę, że po traktacie polsko-francuskim, a przed finałem, niedługim finałem rozmów o traktacie polsko-brytyjskim, podpisaliśmy także ważny dokument z naszymi przyjaciółmi z Holandii i to też jest chyba dobry moment, żeby sobie nawzajem pogratulować i podziękować naszej ścisłej współpracy także w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej. Holandia i Polska mają tutaj bardzo zbieżne stanowisko we wszystkich właściwie kwestiach i nasza współpraca dała siłę i sporo możliwości Ukrainie, aby nadal bronić się przed rosyjską agresją. Także dziękuję za to, bo jak wiesz, tutaj w Polsce dla nas utrzymanie suwerennej Ukrainy to jest kwestia bezpośrednio też naszego bezpieczeństwa. Dziękuję także za bardzo ciekawe inicjatywy, które powodują, że nasze kraje będą mogły z nową energią i nowymi możliwościami przystąpić do globalnej konkurencji. Ja dzisiaj z satysfakcją mówiłem o tym wielkim awansie Polski przez ostatnie lata, jeśli chodzi o polską gospodarkę, polską konkurencyjność. Mało kto sobie zdaje sprawę, że my w tym roku przekroczymy, ten dochód narodowy przekroczy bilion dolarów. To jest taki też historyczny moment. Bilion po angielsku to jest trylion, także żeby nie było tutaj wątpliwości. I w tym kontekście bardzo wysoko oceniam naszą współpracę, jeśli chodzi na przykład o produkcję, wspólną produkcję półprzewodników. Ta koalicja, którą zawiązałeś z państwami europejskimi, daje dzisiaj inną perspektywę. Polsce bardzo zależy i mamy wszystkie możliwości, wszystkie instrumenty. Wspólnie z wami będziemy mieli ich dużo, dużo więcej, żeby Europa nie była bezradna wobec globalnych potęg praktycznie w żadnej dziedzinie tej innowacyjnej, tej, która będzie decydowała o przyszłości naszego potencjału, naszej gospodarki. Także tutaj ta perspektywa każe mi też wiara w to, że ta perspektywa przed Europą się otwiera, każe mi też sądzić, że znajdziemy partnerów i liczę tutaj bardzo też na twój rząd i na Holandię w tej naszej walce, którą rozpoczęliśmy pół roku temu, jak zaczęła się polska prezydencja, jeśli chodzi o deregulację. Obaj jesteśmy takimi zdecydowanymi i wiernymi Europejczykami, wiernymi idei tej wspólnej Europy. Europy, którą dużo więcej łączy niż dzieli. I dlatego, jeśli ktoś naprawdę ma na uwadze interes swojego kraju, ale także Europy jako całości, musi z większą determinacją i z większą odwagą unowocześniać też Unię Europejską jako organizację, jako całość. Dla mnie kwestia deregulacji, głównie w sferze gospodarczej, ale nie tylko, stała się priorytetem na najbliższe miesiące i lata tu w Polsce, ale to będzie miało sens wtedy, kiedy wszyscy zrozumiemy, że ta deregulacja, czy symplifikacja, jak niektórzy wolą to nazywać, uproszczenie przepisów, procedur, musi się stać faktem europejskim, jeśli naprawdę chcemy skutecznie konkurować z potęgami takimi jak Stany Zjednoczone czy Chiny. Bez tego nie mamy o czym mówić. Poinformowałem także naszego dzisiejszego gościa o sytuacji na granicach. Kwestia nielegalnej migracji jest wszędzie w Europie, także w obu naszych krajach jest absolutnie no, kluczowym zagadnieniem i decyduje także o emocjach społecznych. No to jest naprawdę coś, czym żyją dzisiaj ludzie, rządy i to zrozumiałe. My borykamy się ze zorganizowaną nielegalną migracją, zorganizowaną przez no, wrogie siły, nazwijmy rzecz po imieniu, przede wszystkim przez reżim Łukaszenki, ale także wspierany przez administrację Putina i no, ta przynosi swoje bardzo negatywne konsekwencje. Zbudowaliśmy, o czym też wiesz oczywiście, ale jeszcze dzisiaj informowałem cię o szczegółach, bardzo skuteczną zaporę na całej długości granicy z Białorusią. Setki kilometrów, tysiące ludzi każdego dnia zaangażowanych w ochronę tej granicy i uzyskaliśmy niezwykłe efekty. Znaczy, mimo że z tamtej strony zaangażowani są nie tylko przemytnicy, ale też służby specjalne białoruskie, myśmy zredukowali nielegalne przejścia na długości kilkuset kilometrów o 98%. Znaczy praktycznie nikt nie może się przedostać przez polską zaporę, przez tę polską barierę dzięki wysiłkowi, gigantycznemu wysiłkowi żołnierzy Straży Granicznej Państwa Polskiego, naszych pieniędzy, mieszkańców tam na miejscu, którzy też płacą za to cenę. I to wszystko nie będzie miało sensu, jeśli inne granice zewnętrzne Unii Europejskiej nie będą tak samo strzeżone. Dlatego wprowadziliśmy czasową kontrolę na granicy z Litwą. To nie jest kontrola, która ma utrudnić życie ludziom po obu stronach granicy. Będzie bardzo inteligentna, bardzo elastyczna, ale ma wyłowić wszystkie przypadki przekierowania tego strumienia ludzi, który odbija się od naszej zapory, ale który przez granicę z Łotwą i Litwą znowu chce przejść do Polski, dalej do Europy. My to robimy też dla was. Dla Niemców, dla Holendrów, dla Francuzów, bo ta granica to jest granica Unii Europejskiej.
Wznowienie kontroli na granicy litewskiej już pierwszego dnia przyniosło efekt. Zatrzymano obywatela Estonii, który przewoził obywateli Afganistanu, którzy nielegalnie usiłowali przekroczyć granicę polsko-litewską. Też pewnie zainteresuje to ciebie i nie tylko polską opinię publiczną. Ci czterej obywatele Afganistanu, którzy nielegalnie próbowali przejść granicę litewsko-polską, dwa razy odbili się od naszej zapory na granicy polsko-białoruskiej. Zostali zarejestrowani przez naszą Straż Graniczną i nie wpuszczono ich na polskie terytorium. Służby białoruskie i przemytnicy przekierowali tych Afgańczyków na granicę z Łotwą, która nie jest strzeżona tak jak polska granica. I Łotwa, Litwa i na granicy z Polską znowu spotykamy tych samych próbujących nielegalnie przekroczyć granicę. Dlatego i mówię o tym tak długo, panie premierze, bo chcę, aby Europa zrozumiała bardzo dokładnie, dlaczego my, zwolennicy Schengen, zwolennicy Europy bez granic, musimy dzisiaj częściowo przywrócić kontrolę na granicy z Litwą. Na granicy z Niemcami wszystkie przejścia graniczne stały się obiektami infrastruktury krytycznej. To znaczy, że te miejsca podlegają szczególnej ochronie. Dwa cele przyświecały nam, kiedy przywracaliśmy czasową kontrolę na granicy z Niemcami. Po pierwsze, w każdym pojedynczym przypadku, kiedy strona niemiecka będzie chciała przekazać Polsce nielegalnego migranta, który nielegalnie przekraczał granicę, z powodu tego, że miał przekroczyć tę granicę niemiecką idąc z Polski, więc wtedy państwo ma prawo, tak jak my robimy to z Litwą, odesłać tego, który nielegalnie przekroczył granicę, ale przywracamy kontrolę po to, żeby każdy taki przypadek sprawdzać bardzo dokładnie. Nie będzie już tak, żeby przesyłano do Polski skądkolwiek, czy to z Niemiec, czy dowolnie z innego kraju, kogokolwiek, kto nielegalnie przekroczył granicę i którego dokumentacja nie będzie pełna i jednoznaczna. Polska nie będzie przyjmowała nikogo, o kim nie będzie stuprocentowej pewności, że z Polski próbował przekroczyć granicę. Jesteśmy gotowi swoje obowiązki wypełniać, ale po sprawdzeniu bardzo dokładnym każdego osobnego przypadku. Przywrócenie kontroli na granicy niemieckiej ma zakończyć ten proceder przesyłania na teren Polski tych, którzy na zasadzie tej readmisji byli przez inne państwa, w tym Niemcy, do Polski wysyłani. Skala nie była duża. Wiecie dobrze, że politycy niektórych partii chcą to nadużywać, wykorzystywać. To jest problem i w Holandii, i w Polsce, właściwie w całej Europie. Nie ma żadnego powodu, aby rozpętywać ksenofobiczne, rasistowskie, agresywne zachowania. Trzeba respektować to, że państwo polskie będzie skutecznie weryfikowało każdy z takich przypadków. Będziemy stosowali adekwatne środki. Przejścia graniczne, jak powiedziałem, będą objęte tą zasadą infrastruktury krytycznej. Funkcjonariusze Straży Granicznej i Policji mają jasne polecenie twardego reagowania na wszelkie próby zakłócenia kontroli granicznej, a szczególnie podszywanie się pod służby państwowe i utrudnianie czynności będzie surowo karane. Będą to i mandaty, ale jak będzie trzeba, także środki przymusu bezpośredniego i zatrzymania. Dotyczy to także zakazanego przez policję, zakazanych lotów prywatnych dronów w obszarze 500 metrów na 500 metrów obejmującym teren przejść granicznych. Państwo polskie poradzi sobie na naszych granicach i próby samowolnego działania na polskich granicach będą eliminowane.